Dzień dobry, moi drodzy, witam serdecznie, kolejny odcinek z Palionowo, a dzisiaj chcę sprawdzić, czy nasz tutaj złodziej, który spalił <laughs> mój dom, patrzcie, jak on wygląda, który spalił mój dom, czy będzie sprawował się dobrze, czy co robi tam u siebie w wiosce. Polecimy do niego elytrą i sprawdzimy, co tam robi. Mam nadzieję, że będzie się dobrze sprawował, bo jeśli nie, no to zmniejszają się tak jego szanse coraz bardziej, że wpadnie tutaj do Palionowa, ale mam nadzieję, że nie. Że będzie się dobrze sprawował. Moi drodzy, subskrybujcie ten kanał, łapeczki do góry, jeżeli chcecie więcej Palionowa, ale to od was już zależy. 3000 lajków, będzie nowy odcinek. No ja mieszkam sobie teraz tak, jak widzieliście, moi drodzy. Mieszkam sobie tak, że tutaj mam zejście sobie na dół i nic takiego. <laughs> Ale podziemia przeżyły, bo jest otoczony tutaj, prawda, kamieniem, więc to żyje. Mamy 3 potki na niewidzialność, zrobiłem sobie je wcześniej i, moi drodzy, lecimy właśnie do Dave'a, no, naszego złodzieja, niszczyciela domów, wandala i... No nie wiem, mam nadzieję, że się poprawi, że będzie wszystko ok, bo chcę w końcu, żeby już miał czyste sumienie i też tego tak nie chcę tutaj dręczyć, bo go wyrzuciłem. A! No i zobaczymy, moi drodzy, ale czekajcie, to polecimy. Najpierw sobie polecę. Dobra, lecimy. To było gdzieś tam, z czego co pamiętam, w ogóle na serwerze jest właśnie i Dave, i również jest Szczypson. Nie wiem gdzie... Aha, tam mam lecieć, jasne. Okej, mamy dwa staki tych to na luzie. Polecimy gdzieś tam w pobliżu wioski. To jest chyba tutaj, tak? Mam nadzieję, że ciekawe, gdzie on będzie. Czy on będzie w swoim domku? Mam nadzieję, że będzie w swoim domku. Polecimy gdzieś na jakieś drzewa, poczekajcie. O, troszkę mi wzięło HP, ale się nic nie dzieje. Dobra, pijemy potę. Od razu muszę ściągnąć. O nie, ja będę musiał skrzydła ściągnąć. <laughs> Nie, ale to jest smutne. Dobra, to długo odkładamy. To odkładamy. No i lecimy z potką, moi drodzy. Pyk. Buteleczkę wyrzucamy, bo nam niepotrzebna i lecimy. Jesteśmy niewidzialni, to jeszcze tylko wezmę. Dobra, jesteśmy niewidzialni. Jest dobrze. O, tu jest. A, niszczy sobie główki. Aha, czyli niszczy głowy, które tam wcześniej dał. Okej, wskoczmy sobie do wody. I sprawdźmy, co takiego robi. Będziemy go śledzić przez cały dzionek i zobaczymy. <laughs> Co? To jest pomnik, nie wiem, kurde. Co to jest? Co on z tych głów robi? Ale to jest creepy. Ale to jest creepy, moi drodzy. On wszędzie te głowy daje, dlaczego? Czekajcie, skopiemy te głowy, ciekawe, co się stanie, poczekajcie. Skopmy te głowy. Zabierzemy je ze sobą. O kurcze, o kurcze, o kurcze, o kurcze. Nic nikt nie widział, nikt nic nie widział. <laughs> Nikt nic nie widział. Dobra, aha, stawia dalej, stawia dalej. <laughs> Co? Chciał skoczyć na dach i mu nie wyszło.
Okej, nie widział mnie. <laughs> Czemu on tam nie umie wskoczyć? Mam nadzieję, że do Palionowa, bo w Palionowie ogólnie ma wstęp wzbroniony, więc mam nadzieję, że tam nie pójdzie. <laughs> No nie wiem. Zobaczymy. Ale jak sobie żyje? Jestem ciekaw, jak sobie żyje. A gdzieś idzie. Czekajcie, teraz wejdę do domu, zaraz pójdę. A on nic tu nie ma. No, rozgościł się tak jak było. No, idzie sobie tutaj, patrzy. Aha, patrzy tak wokół siebie. Okej. Czyli biegnie przed siebie, nie wiem gdzie. Bo może do swojego domku, który no, niby też tam nie mógł iść, ale dobra, to już darujmy. Bo on sobie tam nowy domek buduje, największy domek w Palionowie. Buduje i nie wiem, kiedy on to zrobi. No zrobi tak, dopiero wróci do Palionowa, ale nie wiem, kiedy to się stanie. Musi być dobry. Jak będzie dobry, no to wtedy... O kurde, zabija świnię! O ja, ale tak agresywnie troszkę. No czemu on się patrzy na ziemię? <laughs> Co mu z jakiś... O. O, rzucił mi mięso, dzięki. <laughs> Dobra, o, tu jest jego dom. Patrzcie, w ogóle on ma terenu. To jest niemożliwe. Tyle terenu, skąd on to wytrzasł? Patrz to. Pa, jaki wielki teren. Dobra, ale biegnie przed siebie. W ogóle mamy tutaj tak dobre tereny do budowania. Jesteśmy już mega rozbudowani, to znaczy ja niezbyt, no ja mam rozwalony dom aktualnie przez właśnie Dave'a, ale zobaczymy, jak to będzie. Biegniemy za nim ciągle, patrzcie, to serce od Nonka mega wygląda. Ej, ale nie, czekaj w ogóle, on biegnie do Palionowa teraz. Ej, co teraz? On biegnie do Palionowa, lol. Ej, bo nie wiem teraz, o ja. Ty, ale biegnie do Palionowa, tak nie powinno być, po autostradą idzie, ale łódki nie ma. Ty, ale dlaczego idzie do Palionowa? Było mówione, pójdziesz do Palionowa, nigdy nie wracasz. Jeśli on coś ukradnie, to nie wróci do tego Palionowa. Mam nadzieję, że będzie robił... Nie wiem, kurczę. Nie mam pojęcia, co on... A! Czemu on wraca i wróci do tego Palionowa? Nie powinien. <laughs> Głowę dał? Czemu? O nie, no to się zaczyna impreza. <laughs> Kwiatka. Co on robi? Co? Niech pójdzie, niech... Diamenty dał! Uuu! Kwiatek! Zasadził mi kwiatek! Diamenty. 4 diamenciki dał. O ja, on naprawia mi domek! Ej, może chce jakoś odpokutować, nie wiadomo. Nikt tego nie wie, nikt tego nie wie. Ale jeśli tak, to jest na plus. No co prawda nie miał wracać totalnie na te Palionowo, było mówione. Ale jeśli będzie robił coś dobrego, to jeszcze... Ale kurde, odbudowuje domek! Ty serio?
Dobra, będę przeskakiwał tu, żeby mu nie zawadzać. Czekajcie, postawimy mu głowę. Niech tam buduje sobie, ale już nie ma chyba tego. Nie ma kobla. Okej. <laughs> Wstawiliśmy mu głowę i nie wiem, o co chodzi. Ale nie mogę niczym budować. O, on to założył, ale to jest creepy. Ha! Czekajcie, ja mu dam może kobla. Zrzucę mu kobla na łeb. Patrzcie mu kobla. Co? Wziął mój łeb! Patrz! Co on robi? Co to jest? Co to jest? <laughs> Czy to jest mój pomnik? Czy to jest mój pomnik muskularny palion? O kurde, auć, zabolało. <laughs> Mięśniak palion, patrzcie. Tylko taki troszkę zgarbiony jestem, tak jakby. O mój Boże, zrobił mi pomnik, nie wierzę. Tego nie chcę, tej głowy akurat. Okej. Ty, a jak to musi wyglądać? <gasps> Latająca głowa! Patrz! Patrz to! Patrz, latająca głowa, on tego nie widzi, widzi. Popatrz się na mnie. Popatrzył się. Popatrzył się, patrzy na mnie. Patrzy na mnie. Goni mnie, patrz, goni, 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 goni. To jest latająca głowa. <laughs> Latająca głowa. Goni mnie nadal? Nie, nie goni, dobra, ściągamy to, żeby mnie nie widział. Zjedzmy sobie bochenka. Znaczy bochenka. O, może będzie atakował, niech on zabije je, please. Zostaw mnie. <laughs> Zostaw mnie. Ale atakuje, atakuje. Nie wiem, po co mi te trzy tutaj. Okej, mamy to. Co to jest? Paweł, przepraszam. <laughs> Przepraszam. Atakuj go! O, nie widzi? Przepraszam. O kurczę, o, może to widział? Mhm. O, z mieczem biegnie. Myślę, że ta głowa pewnie. <gasps> Niewidzialność mamy jeszcze 1,5 minuty, ale to jeszcze sporo. To jeszcze jest czas. O, strzela do nich, strzela, strzela. Strzela do nich. Agresywnie. Kurde, jaki atak zmasowany. Pa. Pa, pa, pa. On biegnie, on nie wie, co robić. No nie, <gasps> zabudowuje ten domek, który był zepsuty. Ale dobrze. Dobra, moi drodzy. Zaimponował na razie, zaimponował. Co prawda powinien tu być drewno, ale kij z tym, bo naprawił przynajmniej domek, który był dziurawy. Okej, na co się patrzy? Na donaty na onka. Patrzy do skrzynki. A tam nic nie ma, okej. Nic tam nie ma, dzień dobry. Minutka, minutka, wiecie co, ja mam tyle potek, żebym sobie chyba... O kurde, jak go trzasnął! Jak go trzasnął. Wejdziemy tutaj do domku. I wypijemy tą potkę. Okej.
O, on może mnie widział. <laughs> Widział chyba moją łapkę, no. Znowu macha. No on nie wie, co to jest, on myśli, że to jest latająca głowa. Latająca głowa? Fajnie się udaje latająca głowa. A może latające skrzydła? O nie, co on robi mu? Mięso mu chce dać! Ale to trzeba żelazo, no żelazem tylko je. <laughs> Mięso. A ja się chyba poczęstuję. <gasps> Naprawił go! Naprawił Alfonsa. I Tomka naprawił. <gasps> Ja. Ej, to na razie, moi drodzy, na razie bardzo fajnie w sumie wam powiem, że tutaj coraz to bardziej tutaj pomaga na w Palionowie. Co on dzwoni w dzwona? Troszczymy się o zwierzątka, nie niszczyć. A, tu jest w ogóle ten, jajko, bo oni zabili smoka, jeszcze nie miałem okazji akurat. Na co on się patrzy? A, pisze tą tabliczkę. Zjem sobie obok niego, a co? I tak nic nie wie. <laughs> Nie niszczyć, nie niszczyć. <laughs> So chyba. <laughs> Ja nie mogę. Na co on patrzy? Czemu on patrzy do skrzynki? Aha. Aha. Okej. Czemu idzie do mojego domku? Czemu idzie... Aha, on chce naprawić ten dom, a on jest nie do odratowania. On już jest taki zniszczony. <laughs> Ja nie mogę. Wszystko koblem. <laughs> Pomogłem mu. Ciekawy. Pa. Pa, pa. Ale weźcie mu zrobiłem do góry. O, o. <laughs> Ja nie mogę. O kurde! Zniszczył coś. <laughs> Zniszczył. Idzie do... Czemu to idzie do mojego? Do magazynu idzie. Niedobrze. Niedobrze. Patrzy się. Coś robi. Czemu wziął moje drewno z tego? Skrzynkę. A, moi drodzy, imponuje coraz bardziej. Tylko gdzie jest moja skrzynka z moimi największymi skarbami? Z moimi diamentami, co? O, naprawił. A kurczę, no. A kurczę, widzowie, no. Niby odbudowywuje tak jakby, nie? O kurczę. Dobra, nie widziałem na szczęście gitara. Patrz, zasiewa! A, dwie. <laughs> Tylko dwie, no szko. O, ale mu walnął. Zasiał, zasiał. Fajnie. Moi drodzy, no jest kilka rzeczy, teraz imponuje troszkę, tylko to jest jeszcze nie to. On by musiał zrobić coś więcej jeszcze potem. Moim zdaniem jeszcze go przetrzymamy troszkę i musi więcej dobrych rzeczy. No nie miał wracać na te palionowo, ale widać, że on chce jakoś pokazać po prostu, że chce wrócić na te palionowo, więc on coś tu robi. Pochodnie, bo tu jest ciemno. A, ale fajnie. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Żabka deyv, bardzo ładnie. Bardzo ładnie, gdzie idzie? Żabka deyv, a, patrzy na swoją podobiznę. O nie, idzie do nowego domku. A on tu już nie mieszka.
<laughs> O co chodzi? On tu poszedł i schodzi. Ha! O, idzie przez tajne przejście, moi drodzy. Może on o tym nie wie, no chyba już każdy wie o tym tajnym przejściu. Tak mi się wydaje przynajmniej, że każdy wie o tym tajnym przejściu. Ale biegnie. Otwiera sobie tajną... O kurde. O kurde! Ale go trzas, patrz! <laughs> Ha! Nie wie, co się dzieje. <laughs> Jeszcze mu sieka ten. Czekaj, czekaj, czekaj. Ja wywalę kobla i mięso, bo mi przeszkadza. Wezmę tak, zrobię. O, gdzie on pobiegł? O, widzę go, widzę, widzę. Widzę go, widzę go. O. <laughs> Ja nie mam. A! On sieknął mnie! Sieknął mnie! Spadaj! O! Sieka mnie z miecza! Szybko! Spadamy! Ile mam jeszcze potę? 3 minuty. Spadamy, spadamy. <laughs> Ja tam też zejdę. O! O Jezu, ale mi to HP zadało. O kurde. Aaaa! Szybko! Szybko! O, ginę! To ja zginę, nie mogę takich rzeczy robić, bo zginę. O Jezus, widzowie, jakbym spadł tam na to, to ja bym zginął i by wiedział, kto go śledzi. Ale niedobrze. Musimy powoli iść do góry, ale go nie znajdę teraz. Ale przypał. Ale jest przypał, jest przypał, widzowie. Da się tu wejść, da się. Ekstra. Musimy iść do góry tutaj. Gdzie on jest teraz? On pobiegł gdzieś w jakąś stronę? Teraz kurde nie wiem. Naprawdę. Naprawdę nie wiem, nie ma go. Jest, chyba widzę jego nick, dobra. Idzie do góry chyba po torach. Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Co on robi, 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 co on robi? Czemu on tu daje ten? Co on robi z kobla? Ale pobrzydził to, pobrzydził. Co to? A może on chce jakiś stolik zrobić po prostu. <laughs> Żabka <laughs> jak on pływa! Co golem tu jest? Jak on ma na imię? Nie ma imiona! Czemu tam był golem, lol? Gonimy go, gonimy. Ale nie wiem, gdzie on chce iść. Aaaa! Jeb mu! <laughs> Moi drodzy, ja się chowam w domku. Już mu nie będę przeszkadzał. Ja wam dziękuję za oglądanie, nie widać mnie teraz. Dziękuję wam za oglądanie, subskrybujcie kanał, widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia i subskrybujcie, łapkujcie, wpadajcie do Deyva. Elo!